Trenerzy, piłkarze GKS-u Tychy wrócili do zajęć. Dla nich na pewno te ostatnie tygodnie były wbrew pozorom całkiem intensywne. Jak w takim razie trener spożytkował ten czas? To był taki moment na odpoczynek, czy wręcz przeciwnie, stał pod znakiem pracy?
Znaczy na pewno trochę odpoczynku musi być, bo ten reset jest wskazany, także czas też pobytu z rodziną. Fajny czas na pewno, gdzie troszeczkę człowiek nabiera takiej pozytywnej energii przede wszystkim przed tym, jak już do samej pracy wraca, ale też trochę tej pracy było, to nie ma co ukrywać, to nie jest tak, że całe dnie tylko siedziałem, prawda, i się odpoczywało, tylko jednak był spożytkowany na to, żeby popracować, poanalizować, jeszcze jakby dopracować bardziej, mocniej ten okres nasz przygotowawczy i nasze plany takie szkoleniowe.
Trenerze, te przygotowania tak naprawdę możemy podzielić na trzy części. Ten pierwszy etap to była praca indywidualna, w drugim etapie była motoryka, teraz skupiacie się na taktyce. Jakby trener podsumował te dwa pierwsze etapy, jak w praktyce będzie wyglądała właśnie ta taktyka, te elementy związane z taktyką?
Na pewno teraz zawodnicy pracowali nad taką motoryką, nad tym, żeby przede wszystkim utrzymać tą dyspozycję i to pokażą nam badania. Tu jesteśmy dobrej myśli na tym etapie. Natomiast no teraz połączymy motorykę z taktyką. Głównie zdynamizujemy ten trening. Chcemy, żeby dużo zawodnicy pracowali nad taką intensywnością, żeby tą intensywność właśnie połączyć z tą pracą taktyczną. Taką taktykę będziemy przede wszystkim opierać na pracy też dalej rozwoju indywidualnym piłkarzy, zachowaniu się w odpowiednich sytuacjach, ale w połączeniu też z tą taktyką grupową, międzyformacyjną, także no sporo, sporo przed nami, ale no jesteśmy dobrej myśli. Najważniejsze, żeby to zdrowie dopisywało, bo wiemy, jak poprzedni sezon runda wyglądała, no to nie życzyłbym sobie, żeby to wróciło do nas.
Jak rozmawiamy o taktyce, to jest dobry moment, żeby zapytać o to ustawienie wyjściowe, bo jesienią graliśmy trójką z tyłu, później zmieniliśmy na 4-3-3. Czy trener ma już to wyjściowe ustawienie na rundę wiosenną w głowie, czy tak naprawdę odpowiedź na to pytanie poznamy w trakcie sparingów?
No, będziemy oczywiście analizować, natomiast no tak docelowo chcemy, żeby to było jednak ustawienie 4-3-3 i nad tym będziemy w większości czasu pracować, ale no nie będę zdradzał też i ten układ w grze 3-4-3 ćwiczyliśmy, czyli tu zawodnicy znają już zachowanie się w tym systemie, więc to jest ten duży plus, że będziemy mogli na pewno sobie przechodzić z systemu na system, ale głównie to będzie oparte na systemie 4-3-3. Pod kątem tego systemu też szukamy wzmocnień czy zawodników, którzy profilami najbardziej będą odpowiadać.
Tych telefonów sporo było w ostatnich dniach od menadżerów. Czy możemy spodziewać się kolejnych zawodników testowanych i ewentualnie kiedy też tych zawodników już nowych możemy zobaczyć?
No, telefonów było sporo i nazwisk było bardzo dużo. Nie chciałbym brzydko mówić, ale niektórzy byli odrzucani po krótkiej rozmowie lub po 5-10 minutach, kiedy zacząłem analizować tych piłkarzy. Ale zawsze każdego warto przeanalizować. Natomiast rzeczywiście szukamy jakości. No. Nie będę ukrywał, że nie szukamy tylko jakichś takich uzupełnień, a realnych wzmocnień. Mam nadzieję, że dzisiaj sfinalizujemy pierwszy transfer. To jest zawodnik, który będzie grał na pozycji skrzydłowego w tym systemie jako 7-11, szybki, dynamiczny. Myślę, że taki właśnie zawodnik, który nam wprowadzi dużo ożywienia i takiej rywalizacji, pozytywnej oczywiście rywalizacji, ale taki profil szukaliśmy. No dalej przypatrujemy się, jak rynek funkcjonuje. No, nie ma co ukrywać. Będziemy czekać, przyglądać się. Gdzieś tam też wiem, że prezes rozmawiał z niektórymi zawodnikami. Niektórzy są w naszym zasięgu, mówiąc krótko finansowo, bo to też ma duże znaczenie. Niektórzy nie, więc tutaj staramy się ten wybór no, na tyle skonkretyzować, żeby był jak najbardziej korzystny przede wszystkim dla nas, ale nie będziemy się spieszyć, nie będziemy pochopnie dobierać, bo też mamy dużo tu naszych młodych zawodników. Jeżeli miałbym ściągnąć przysłowiowo zawodnika, który ma naprawdę już jest po pierwsze wiekowy i troszeczkę już osiągnął w piłce, to ja chcę takich, którzy są głodni tego sukcesu.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.